Generatorze, zapewne większość życia działasz, kierując się poczuciem obowiązku. A Ty jesteś tu po to, żeby działać, kierując się takim swoim wewnętrznym entuzjazmem, radością, wewnętrznym rozświetleniem, czyli swoim gut feeling. I wiem, że nie jest łatwo zmienić nawyki, dlatego proponuję Ci zacząć od jednej czynności dziennie w zgodzie z gut feeling, potem może kilka, aż w końcu dojdziesz do tego, że będziesz robiła większość rzeczy w zgodzie z swoim gut feeling, ze swoim wewnętrznym takim rozświetleniem, radością i entuzjazmem. Skorzystasz na tym nie tylko Ty, ale również inne osoby dookoła Ciebie, bo kiedy Ty jesteś rozświetlona i pełna entuzjazmu, to inni to czują. To inni czują tą Twoją witalność.